Piotr Nowarkiewicz zaginął w niedzielę trzydziestego pierwszego maja i od tamtego czasu bydgoscy policjanci nie przestają szukać szesnastolatka. Chłopak widoczny jest na kamerach monitoringu, lecz nadal nie ustalono jego aktualnego miejsca pobytu. Policjanci pracujący nad wyjaśnieniem sprawy dokonali porażającego odkrycia, które mogą rzucić nowe światło na całą sprawę. Wszyscy posiadający jakiekolwiek informacje dotyczące tej sprawy, powinni wysłuchać apelu służb. Piotr Nowarkiewicz w ubiegły weekend był widziany po raz ostatni. Znane są relacje świadków, którzy jako ostatni widzieli go, ale nikt nie jest w stanie powiedzieć, co później przydarzyło się chłopcu. Na stronie Komendy Miejskiej Policji zamieszczono nowe informacje dotyczące tej sprawy. W Bydgoszczy zaginął szesnastoletni Piotr Nowarkiewicz. Piotr Nowarkiewicz tuż przed zaginięciem spędzał czas ze znajomymi, a wychodząc z domu, nie poinformował opiekunów, gdzie i z kim będzie przebywał. Nikt jednak nie podejrzewał, że sprawy mogą potoczyć się w taki sposób, z których wynika, że zaledwie szesnastoletni Piotr w czasie spotkania z kolegami spożywał alkohol. Mogło to wpłynąć na jego dalsze kroki oraz ograniczyć trzeźwość myślenia, jeśli połączy się to z ostatnimi odkryciami dokonanych przez śledczych pracujących nad znalezieniem Piotra Nowarkiewicza, sprawa nie wygląda najlepiej. Dalsza część tekstu pod galerią. drugiego marca dokonano porażającego odkrycia na stronie bydgoskiej policji, udostępniono zdjęcia oraz poinformowano, że drugiego czerwca znaleziono rzeczy osobiste Piotra Nowarkiewicza. Znaleziska dokonano w rejonie dzielnicy Olimpia, a na miejscu pojawili się nurkowie, którzy przeczesują teren. Do poszukiwań zdecydowano się dołączyć także rejony Przyłękiciela. Policjanci sprawdzają każdy wątek mogący mieć związek z zaginięciem szesnastolatka.
Zabezpieczyli monitoring, przesłuchali świadków, starając się wyjaśnić wszystkie okoliczności towarzyszące jego zaginięciu, przekazano w oficjalnym komunikacie wydanym przez K M P w Bydgoszczy. Jednocześnie Radio Z powołuje się na nieoficjalne informacje uzyskane od funkcjonariuszy pracujących nad sprawą. Według ich relacji policja dokładnie wie, kiedy i do jakich autobusów wsiadał Piotr Nowarkiewicz, ale nikt nie był w stanie ustalić, dlaczego szesnastolatek oddzielił się od grupy swoich znajomych. dwa. Policja apeluje do wszystkich posiadających informacje na temat zaginięcia Piotra Nowarkiewicza. Policjanci apelują do osób, które posiadają jakąkolwiek wiedzę mogącą przyczynić się do odnalezienia szesnastolatka, by skontaktowały się w tej sprawie z policjantami w Białych Błotach, przeczytać można na stronie bydgoskiej policji. Oprócz odkrycia w pobliżu wody rzeczy osobistych Piotra Nowarkiewicza nie przekazano na razie. Źródło: Radio Z.